Dzień dobry. Dzisiaj na rozkładzie mamy zrobienie mapy myśli z pomocą czata G P T. No i żeby nie było tak, że tylko mapa myśli, tak żeby po prostu była, tylko u mnie będzie praktyczne zastosowanie. Czyli po pierwsze, dzisiaj wykorzystując po prostu technologię, nie musimy czytać wszystkich książek, możemy zaoszczędzić czas po to, żebyśmy mogli szybciej się uczyć. Mapy myśli też same sobie pomagają szybciej się i efektywniej uczyć. Ale nie byłbym sobą, gdybym tutaj nie wplótł do tego nagrania, jak dzięki temu jeszcze można zarabiać pieniądze. Więc tak, dzisiaj na deser jeszcze pokażę najpierw, jak to zrobić, a potem jak na tym, co zrobimy, konkretnie zarabiać, konkretne sposoby. Nie przedłużając, zaczynamy działać. Na sam początek drobna uwaga. Nagrywam to nagranie jak dla osoby początkującej, bo mam wrażenie, że jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, jeśli chodzi o korzystanie na przykład z czata G P T czy jakiegokolwiek innego narzędzia, no jest na tym poziomie początkującym, więc mogą być dla Ciebie oczywiście pewne rzeczy oczywiste, a czasami może być tak, że oczywiście ja zbyt dużego skrótu myślowego użyję, bo będzie to dla mnie już jasne, więc w razie czego oczywiście śmiało zapraszam do komentowania. Jak jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zostaw subskrypcję, no bo to mnie zmotywuje do tego, żeby więcej takich fajnych e, smaczków nagrywać i dzielić się tym, co udaje mi się po drodze odkryć w mojej, w mojej, nie ukrywam, przygodzie. Ja się jaram tym, że e, poznaję te wszystkie narzędzia, a najlepszą metodą poznawania jest później właśnie podzielenie się tą wiedzą, więc tobie, ciebie też oczywiście do tego zachęcam. Dobra, bez już żadnych ozdobników przechodzimy do pracy, więc odpalamy czata G P T. Nie pytaj mnie, czy musisz mieć premium, czy nie musisz. Ja używam premium od samego początku, jak tylko można było dołączyć do premium. Kosztuje to osiemdziesiąt złotych miesięcznie i uważam, że to jest najlepsza inwestycja, jaką można poczynić. E, możesz próbować na wersji oczywiście bezpłatnej, możesz wziąć sobie na miesiąc, zrezygnować, no ale myślę, że mm, jeśli faktycznie chcesz zdobyć przewagę jakąś na rynku, chcesz zacząć coś budować, to uważam, że nie powinieneś czy nie powinnaś pytać o to, czy w ogóle mieć premium, tylko absolutnie pomyśleć, co zrobić, żeby spokojnie to narzędzie samo się też utrzymywało. No i dzisiaj też takie sposoby oczywiście będą. Więc co tutaj mamy? Mamy czata G P T i żeby otrzymywać jak najlepsze e, rzeczy, które może nam stworzyć ChatGPT, to mus-, musimy najpierw mu dać też dużo rzeczy, tak? Czyli mógłbym teraz napisać po prostu stwórz mi mapę myśli na podstawie książki i on by stworzył tam jakąś mapę myśli i prawdopodobnie ona nie byłaby doskonała. No, teoretycznie później można oczywiście zagłębiać się, tak można powiedzieć, popraw mi to, zrób tak i tak dalej, ale zdecydowanie lepiej mieć wcześniej już przygotowane komendy, czyli polecenia, które są już bardziej po prostu rozbudowane. No i teraz oczywiście możesz zapytać, skąd brać takie polecenia. Możesz tworzyć w czacie G P T takie oczywiście polecenia i one już będą lepsze. Można też szukać w internecie. Ja sam też tworzę profil, który się nazywa A I w praktyce i tam też wrzucam takie komendy. No i myślę, że tutaj też jak ten film będzie miał odpowiednią ilość reakcji, no to też możemy kolejne odcinki zrobić właśnie o tym, gdzie szukać takich komend, jak je tworzyć i tak dalej, bo no jest to jedna z najważniejszych umiejętności. Gdybym ja dzisiaj w tym roku zdawał maturę, to po godzinach przede wszystkim co bym <laughs> robił, to uczył się właśnie, jak tworzyć odpowiednie komendy. Więc przechodzimy. Ja oczywiście mam dużo rzeczy już teraz przygotowane, żeby skrócić czas tego filmiku, chociaż jak widzisz, lubię dygresję i lubię rzeczy opowiadać dookoła, no ale mam nadzieję, że to wszystko jest przydatne. Więc ja mam przygotowane takie komendy i teraz oczywiście sobie możesz zatrzymać to nagranie, przepisać, możesz zrobić print screena, tego print screena wkleić do czata G P T i <laughs> dzięki temu nie trzeba też przepisywać. Więc co ja mam tutaj napisane? Stwórz szczegółową mapę myśli na podstawie książki. I teraz mam tutaj tytuł książki w nawiasie. Oczywiście tutaj możemy dowolną książkę wpisać. Autorstwa. No i tutaj nie będę łamał języka, bo nie wiem jak do końca jak się czyta to nazwisko. Ale i dalej właśnie jest ta struktura komendy. No bo moglibyśmy skończyć po tej kropce, ale ja już tu sobie wcześniej to przygotowałem, że tam jak chcę, żeby to wyglądało. No i klikamy, żeby tam już w tle generowało. I tutaj oczywiście mamy, tak jak powiedziałem, główny temat, główne gałęzie. No i coś tu się zaczyna robić. No i w międzyczasie jak tu się robi, to ja też powiem Ci tak, że ChatGPT może mieć halucynacje, może zmyślać, bo on jest tylko i wyłącznie narzędziem, które będzie robić to, co my mu powiemy. Ale to nie jest wszechwiedza, to nie jest teraz tak, że on ma gdzieś w pamięci tą książkę. Uwaga, z czego on teraz to generuje? On teraz generuje to na podstawie prawdopodobieństwa tego, co ja oczekuję po wpisaniu komendy i tego, co on ma do tej pory w, u siebie w bazie wiedzy, a ta baza wiedzy jest z internetu. Czyli teraz tak, on nie korzysta z tej książki. On korzysta z opracowań tej książki, które znajduje w internecie. Tak bardzo skracając oczywiście. Więc może być tak, że ktoś źle opracował tą książkę. Może być tak, że korzysta akurat teraz z mm, opracowania, które nie do końca jest skuteczne. Więc jakby to musisz wiedzieć.
Że im bardziej ogólne będą twoje zapytania, tym bardziej mogą być nietrafne w ogóle jego odpowiedzi. Nawet nie, że ogólne, ale nietrafne. Więc to jest bardzo istotne, żeby nauczyć się, że ten input tak zwany musi być bardzo złożony. Uwaga, to nie jest bardzo złożony input. Bardzo złożony input polega na tym, że ta komenda jest bardzo, bardzo długa. Do tego jeszcze mamy funkcję deep research i tak dalej, ale to już nie w tym filmie, nie będę, nie będę e, tutaj e, jakby przedłużał tego, bo chcę przede wszystkim dojść do tego, żeby Ci pokazać, po co te mapy myśli, jak na nich zarabiać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc mamy, coś tu mamy, coś tu, coś tu już się pojawiło. Też nie jest mapa myśli oczywiście. Mamy drugą komendę i wklejamy. No i teraz tu jakby ja to wiem, nie pytaj skąd, no po prostu czasami się pewne rzeczy wie z różnych źródeł. Ja to wiem, że trzeba to przedstawić w formacie Markdown. Markdown no to jest właśnie w takim formacie, że tutaj mamy jakąś tabeleczkę, tu możemy nagle to skopiować. Oczywiście tak też możemy skopiować, ale tutaj jest w takim formacie, w którym potrzebujemy. I ta komenda już jest zmodyfikowana do, te, do tej naszej, do tego naszego celu, do, do którego dążymy. No i mamy zrobione. I teraz to już jest gotowe. I teraz kopiujemy to, klikamy przycisk, wchodzimy na stronę, która się nazywa MarkMap. Jak wpiszesz w Google MarkMap, to ci to wyskoczy. Masz tutaj też oczywiście napisane MarkMap. Jak wpiszesz to w Google, to znajdziesz to. To jest bezpłatne narzędzie. I teraz wystarczy to skopiować. I mamy. Mamy swoją mapę myśli. Widzisz, już tu już coś się wytworzyło. Jak to wygląda teraz? Możemy to zapisać do H T M L-a, a H T M L plik wygląda tak. I to jest nasza mapa myśli. Mapy myśli e, przede wszystkim są do tego, żeby robić sobie podsumowania, żeby się uczyć pewnych rzeczy. Mapę myśli można zrobić nawet z tego nagrania. I teraz jak widzisz, tu możemy sobie to wszystko pozamykać, tak? Możemy sobie to wszystko pozamykać. Tak. I tutaj możemy oczywiście sobie zobaczyć, że no książka jest o siedmiu nawykach, faktycznie jest siedem nawyków, więc prawdopodobnie to się zgadza. Mm, możemy każdy z tych nawyków sobie osobno sprawdzać. W zależności co wpisaliśmy, co chcieliśmy wyciągnąć z tej książki, to było oczywiście w tej komendzie. No tutaj są jakby kolejne rzeczy wyciągnięte z tej książki. I no i teraz oczywiście my możemy to wszystko sobie edytować. Tutaj sobie edytować, jeszcze raz to ściągnąć. Możemy edytować tutaj, tak możemy poprosić, żeby to było inaczej rozpisane. Możemy, uwaga, każdy z rozdziałów osobno też rozpisać. Jakby musisz wiedzieć, że jakby ja tylko Ci pokazuję jakiś ogólny schemat tworzenia mapy myśli, ale ich zastosowanie jest bardzo, bardzo wszechstronne.
Dobra, mamy to w H T M L-u. Co jeszcze możemy zrobić? Mamy inne narzędzie oprócz MarkMap. Mamy na-, narzędzie, które się nazywa XMind. No i to jest narzędzie, które po części jest darmowe, ale ma jakieś ograniczenie i później kosztuje tam kilkadziesiąt złotych miesięcznie. Znowu w zależności do czego potrzebujemy. I teraz jak wygląda to narzędzie? No to narzędzie nie wygląda skomplikowanie. E, możemy tworzyć to, e, bezpośrednio, wklejając nawet tutaj tekst i on też nam stworzy prezentację. Możemy wgrać tego, e, taki, taki plik też oczywiście i, i on też gotowy, e, na, ta, na takiej zasadzie, że, e, tutaj już pokazuję, już pokazuję. O, klikamy stwórz coś nowego i zobacz, jak działa to narzędzie. E, tutaj mamy, możemy sobie to sami oczywiście edytować, ale, e, co my tu jeszcze możemy zrobić? Tutaj wchodzimy w menu i import, import. No i tutaj możemy wrzucić, wrzucić, e, takie formaty plików, e, również, e, formaty jakby, e, które są, e, w kontekście tego, że patrz, tutaj ChatGPT. Czy chcesz, abym przygotował ten plik do pobrania? I teraz tak, klikamy i zobacz, się dzieje magia, bo on stworzy nam plik, który możemy pobrać, który właśnie, e, tutaj jest odpowiedni do tego, żebyśmy mogli sobie zaimportować. Czyli tam było M D, Markdown, tam oczywiście to jest skrót. Wracamy do czata. Tworzy, tworzy i patrz. I tutaj <laughs> klikamy i mo-, i on, ChatGPT nawet nam wygeneruje plik gotowy do ściągnięcia. I teraz po co? Po co to narzędzie, skoro mamy tam? Po to, że tak wygląda mapa myśli w tym narzędziu. Czyli jak widzisz, ona już, już może nie, że lepiej, ale na pewno inaczej wygląda. Ale co jest najważniejsze? Jest łatwiej edytowalna. No bo teraz możemy sobie każdy plik, każdy ten bloczek sa-, samodzielnie edytować. To jest narzędzie już bardziej po prostu rozbudowane. Tam już wklejamy gotowy kod i dostajemy no po prostu coś gotowego, tak? Y, mamy, y, sposobność edytowania, ale nie taką jak tutaj. Tutaj oczywiście to też możemy sobie pozamykać, możemy dodatkowe rzeczy porobić, więc tutaj jest naprawdę, to jest, to jest po prostu kombajn, e, pod kątem budowania map myśli. No i tak jak powiedziałem, dziesięć projektów chyba, jak dobrze pamiętam, jest w wersji bezpłatnej, wystarczy po prostu założyć konto, więc polecam, polecam. No dobra, czyli dosyć prosto. No, w czacie G P T potrzebujemy dwie komendy, musimy to wkleić Możemy dostać gotowy plik, który jest odpowiedni do jednego narzędzia, do drugiego narzędzia i tyle. Myślę, że bardzo proste. Ale teraz uwaga, wróćmy do tego momentu, w którym powiedziałem, że ChatGPT potrafi zmyślać. Czyli im mamy lepszą, dokładniejszą komendę, tym nie będzie zmyślał. No i teraz też powiedziałem, że z tych książek on nie korzysta, tylko korzysta z opracowań tych książek, które są w internecie. I teraz uwaga, żeby mieć pewność, że te rzeczy, o których on pisze, to faktycznie w ogóle są w tej książce, że on nie zmyśla. I poza tym na przykład byśmy potrzebowali dokładniejszych danych, byśmy mogli, tak jak powiedziałem, robić mapy myśli do danego rozdziału, do danego podrozdziału. To teraz co najważniejsze jest, że każdy ten punkt byśmy mogli sprawdzić, tak? Czyli byśmy mogli na przykład wejść do narzędzia, które się nazywa Perplexity i to jest wyszukiwarka i tutaj możemy wklejać każdy z tych fragmentów i po prostu zapytać, w, złożyć takie zapytanie, czy to faktycznie się zgadza. Dlaczego? Ponieważ Perplexity pokazuje nam źródła, czyli pokaże, do, do czego się odnosi. No i on to na przykład wklei film na YouTubie, bo z filmu na YouTubie tak samo może, można, można wyszukiwać informacje, bo każdy film na YouTube ma transkrypcję, on może nam znaleźć jakieś artykuły na bloga i tak dalej, i tak dalej. Ale jest jeszcze lepsza opcja, bo mapę myśli bardzo często y, możemy poszukiwać w kontekście książek, które po prostu mamy, albo bardzo często są po prostu dostępne za darmo. Bo ja polecam korzystać z takich na przykład książek y, też, które są ponadczasowe, które nie są pisane tylko, żeby zarobić pieniądze, tylko właśnie są takie, które mm, zostały napisane czasami kilkadziesiąt lat temu, a ich prawdy są do teraz. To są tak zwane książki, które no, przetrwały próbę czasu. I takie książki, uwaga, bardzo często się znajdzie w P D F-ie. Może być też tak, że masz jakieś książki, że po prostu no, kupujesz jakiś e-book, tak, na przykład od kogoś, który ma sto trzydzieści dwieście stron, są takie e-booki, czy książki po prostu w, w postaci e-booka i wtedy, uwaga, jedyne co musimy zrobić, to załączyć po prostu ten plik, tak, czyli wrzucić z komputera do czata G P T i on wtedy będzie korzystał wyłącznie z tego faktycznie źródła, które mu podaliśmy. Więc tu jest sprawa oczywista. I tutaj teraz taki smaczek dla Ciebie. Jak szukać takich książek? No również to Perplexity jest bardzo przydatne. Tutaj po prostu wpisałem znajdź darmowe źródła książki w postaci T X T lub P D F, bo takie pliki możemy załączać do czata G P T po polsku lub po angielsku, bo to nie ma znaczenia. Możemy załączyć książkę po angielsku i ChatGPT również będzie jakby nam i tak działał po polsku, tak? W sensie, że możemy źródło mieć angielskie, ale wszystko inne rozmawiać z czatem G P T po polsku i on sobie to będzie tłumaczył. No i tutaj akurat napisałem konkretnie autora, moglibyśmy konkretną też książkę poszukać.
I zobacz, i tak jak powiedziałem, wyniki te są takie, że od razu tu są źródła, nie? Czyli są linki, skąd można tą książkę ściągnąć. Tu jest jakaś pełna wersja P D F, tu coś jest, tu są jakieś inne książki. No i tak każdą książkę oczywiście możemy szukać. Więc to jest taki smaczek, taki bonusik. Ale po co tę mapę myśli? Nie możesz powiedzieć, no dobra, fajnie, z jednej strony mapy myśli są na przykład do tego, że po prostu chcemy faktycznie coś, jakąś esencję wyciąg- wyciągnąć z książki. No, czytanie trzystu czy czterystu stron z książki, niezastosowanie te, tego, no, powoduje, że bardzo mało z nami z tej książki zostaje, więc na pewno mapy myśli mają niebagatelną rolę do tego, żebyśmy faktycznie coś przyswoili. Ale, ale ja podam Ci jeszcze praktyczniejsze, praktyczniejsze sposoby, czyli jak można zarabiać dzięki tworzeniu tych mapy, map myśli. No i tutaj sobie rozpisałem. Pierwsza opcja, jaka jest, to jest płatny newsletter. Czyli osób, które nie mają czasu czytać książek, e, osób, które właśnie chcą przyswajać wiedzę, jest całe mnóstwo. Cały czas to są tematy popularne i w mediach społecznościowych, i na YouTubie, i we wszystkich różnych źródłach, jak poszukasz, to faktycznie osób, które chcą czytać, a nie zawsze znajdują czas, albo właśnie też czytają i za dużo im to nie przyswaja wiedzy. Więc jest coś takiego jak płatny newsletter, czyli e, możesz stworzyć mm, cotygodniowe opracowania na przykład książek. I one oczywiście mogą być i w formie mapy myśli, i w jakichś e, krótkich podsumowaniach. To to jest jedna z takich opcji. Takie płatne newslettery są na zagranicznym rynku i są tam bardzo duże case study. Jakby tutaj jest wiele przykładów. Kolejna opcja to jest tworzenie filmów na YouTube. Czyli jak widzisz, te mapy myśli bardzo fajnie wyglądają. I teraz zobacz, jak ja bym miał e, pozamykane te wszystkie rzeczy i bym na przykład dzisiaj omawiał ten temat, który omawiam, i tu bym miał po prostu sześć punktów, no to ciebie ciekawią, tak? Bo te nagłówki na przykład są chwytliwe. Chcesz poznać ten temat, więc po kolei omawiam dany temat, tak? Czyli na przykład omawiam pierwszy temat, bądź proaktywny, no i mogę tak kolejne te tematy omawiać. I pamiętaj, że książki są na wszelkie tematy znajdziesz, tak? To może być rozwój osobisty, książki mogą być o dopaminie, o mózgu, no o nawykach, tak jak w przypadku tej książki i wiele, wiele innych tematów, więc tutaj kwestia jest tylko jakby wybrania niszy, na jakiej chcesz nagrywać, poszukania książek i robienia takich map myśli, no i nagrywania oczywiście filmików. I teraz po co mówisz, możesz sobie pomyśleć, po co nagrywać filmiki na YouTube? No YouTube płaci za wyświetlenia, więc jak te wyświetlenia z biegiem czasu będą się zbierały, to będziesz zarabiać coraz większe pieniądze, bo to się tworzy takie momentum. I teraz to, co jest istotne, że to są takie tematy tak zwane evergreen, czyli jak nagrywasz na przykład y, książkę, która jest popularna, właśnie która jest ponadczasowa i chcesz nagrać taki kilkuminutowy film, tak jak ja teraz nagrywam, tak, zrzut ekranu i po prostu omawiam jakiś temat, to ty tak samo możesz omawiać najważniejsze wnioski z danej książki, albo tylko właśnie jakiś element z danej książki, bo tak jak powiedziałem, możemy uchwycić się mapy myśli nie zawsze, yy, odbieraj to, że to musi być zawsze cała książka, to może być tylko jakiś fragment tej książki, który rozbiera na czynniki pierwsze. Więc tych pomysłów na filmiki jest mnóstwo. To nie musi być tak, że jedna książka, jeden film. Może być tak, że jest jakaś książka popularna, ludzie wyszukują temat na te, o tej książce i nagrasz pięć różnych filmików, no i każdy z tych filmików będzie generował wyświetlenia. Więc to jest oczywiście pierwsza opcja. No i jak zbierasz wyświetlenia, to te wyświetlenia YouTube płaci za te wyświetlenia. E, możesz wrzucać te filmiki też na TikToka, na Instagram i tam też budować swoje zasięgi. Jak będziesz budować zasięgi, będziesz mieć uwagę, będziesz mieć społeczność, to możesz reklamować te od razu te książki, tak? Czyli ktoś nie tylko jakby obejrzy twój filmik, ale zachęci się do tego, żeby może po prostu kupić sobie tą książkę, tak? No to tak w ten sposób działa, więc mogą być afiliacje z księgarniami, afiliacje z autorami, bo przecież dużo też autorów robi książki w takim systemie self-publishing, czyli możesz po prostu mm, z pojedynczymi również autorami pracować. Możesz sprzedawać e-booki. W internecie się sprzedają e-booki, również z opracowaniami właśnie z książek. Możesz też robić kursy z efektywnej nauki, no bo mapy myśli same w sobie też pomagają efektywnie się uczyć, więc to też jest kolejny pomysł na zarobek. Nie przygotowałem niestety w tym wideo, żeby Ci pokazać z każdego tego typu faktycznych przykładów case study. Myślę, że to by mogło być pomocne, ale umówmy się tak, że jak ten filmik zbierze duże zainteresowanie, czyli dasz łapkę w górę, zostawisz komentarz, to to pomoże i zbierze się dużo. Zobaczę, że faktycznie dużo osób dotarło do tego momentu i chciałoby te konkretne przykłady, które tutaj podałem, żebym pokazał, czyli pokażę, jakie e-booki się sprzedają, pokażę jakiś płatny newsletter, jak on działa, pokażę takie kanały na YouTube, które właśnie zbierają dużo wyświetleń, pokażę Ci, ile te kanały na YouTube zarabiają, a to są to niemałe pieniądze. To jak chcesz, żeby taki filmik powstał, to zostaw like, komentarz i tak dalej, to mi to pomoże. No bo ja też, jak widzisz, chcę nagrywać, chcę rozwijać YouTube'a, chcę w tym kierunku iść. Dla mnie to jest coś nowego, nie znam jeszcze dobrze tej platformy, więc to mi pomoże. A tobie pomoże uzyskiwać fajną, myślę, że przydatną wiedzę i mam nadzieję, że ruszysz, w, chociaż coś wyciągniesz z tego. Mam nadzieję, że coś ci się tu przyda, pokazałem ci coś, co faktycznie ci otworzyło głowę. No i też zaczniesz robić coś swojego, tworzyć. Polecam. Mega serdecznie. Dzięki. Do usłyszenia.